Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że nagram kolejny odcinek z opuszczonych cmentarzy. Jestem już na miejscu, na pierwszym. Mam nadzieję, że po drodze ich będzie tak jak patrzyłem. No myślę, że będą ze trzy. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A więc dobra. Tutaj już mamy pierwszy nagrobek. Już przy samej ścieżce. Idziemy dalej. Już kiedyś wspominałem, że nagram jeszcze jedną serię z opuszczonych cmentarzy i dzisiaj akurat tak. Tu mamy kolejne. Już kiedyś wspominałem, że zimą w ogóle nie widać takich miejsc. Mamy kolejny. Tutaj. W pewnym momencie mi się nagrywanie wyłączyło, nie wiem dlaczego. Nie wiem na jakim etapie. Tak nie patrzałem. Ale przechodziłem tutaj koło takiej mogiły. I nagle idę kawałek dalej tam i patrzę, nie nagrywa się. Tutaj mamy kolejną. Tutaj są też kolejne w krzakach. I tutaj jest mała. Jeszcze tutaj kawałek dalej. Tutaj mamy kolejną. To w tym kierunku, tam już ostatnia. Jeszcze nie wiem, czy się nagrało, jak szedłem tutaj. Takie miejsce w lesie, przy takiej dosyć ruchliwej drodze, to pozostawione. Tu Tutaj są jeszcze. Ale żadnych jakichkolwiek tutaj tablic, napisów, żeby datowanie stwierdzić. Nic, nic takiego nie ma. Dobra, ja się będę kierował dalej, bo jeszcze mam nadzieję, że znajdę po drodze coś. Patrzcie, co znalazłem po drodze. Taki obiekt. Dobrze, że mam długie spodnie. Chociaż dzisiaj jest ciepło. I te pokrzywy to by mnie pokonały tutaj. Co to jest? Kurczę, psa chyba słyszałem. Aha. Także wiadomo, o co chodzi. Z tamtej strony są drzwi, ale nie będę się pchał, bo widać przez okno. Co tu jest? W sumie nic tu nie ma. Tu jest kolejne pomieszczenie. Jest też puste. Ale co to mogło być? Nie wiem, czy iść do tyłu, czy nie. Haczy mi się wszystko do nóg. Nie wiem, czy jakieś dziury tutaj są, czy nie ma. Nic nie widać. Tutaj nie ma żadnego wejścia. Ciekawe, co to za obiekt. No dobra. Same pokrzywy. Tak wysoko i taki sobie obiekcik. Ale widać, że był ciekawie zrobiony. Poszukam informacji. Jak coś znajdę, to na pewno będzie. To na pewno będzie o tym mowa. Teraz muszę się stąd wydostać. I lecę dalej, ale teren... Teren konkret.
Fajnie to wygląda, takie zarośnięte. No ale też niebezpiecznie poruszać się po takim terenie, bo wiadomo. Zobaczcie, to cmentarz, który chcę odwiedzić, jest właśnie tam. I póki co żadnej drogi nie ma. Tam, gdzie te zarośla. Trzeba będzie coś wykombinować. To jest tak wszystko zarośnięte, że nie ma gdzie normalnie, nie ma gdzie normalnie wejść. Jest tutaj wszędzie pole dookoła, a tutaj zobaczcie. A tutaj zauważyłem taki prześwit, czyli chyba się wślizgnę. Ale nie wiem, czy na czworaka nie będzie trzeba chodzić. No na pewno bardzo nisko. Ale nic tutaj nie widać, żadnych pozostałości. Czyli było opisane, że stary cmentarz, ale nic tu nie widać. O, widać. Spójrzcie. Tutaj mamy jedną. Tutaj jest kolejna. I tutaj znowuż też mała. Ale wszystko tak bardzo dziwne. Tutaj jest taki spokój jest, słyszycie? Tylko od ulicy samochody słychać. Pójdę tutaj kawałek dalej, trzeba bardzo nisko się nachylać. Tutaj są jakieś kamienie. Tam dalej, nie wiem, czy nie są opisane. Tylko patrzę, którędy najlepiej by było przejść, chyba tędy. Pajęczyn mnóstwo. No pająków to tu jest mnóstwo. Tutaj jest jakiś po, po, pomnik, jakby przewrócony. Są takie jakby ścieżki. Tutaj widać. Przeskoczę. No ja mówię, dookoła wszędzie pełno pajęczyn. Tutaj mamy płytę.
Spróbuję obejść. Tutaj to już w ogóle drzewo wyrosło z grobu. Tam mamy kolejne. I tam mamy kolejne. Bardzo dużo, bardzo dużo dziur wykopanych jest tutaj. Nie wiem dlaczego. Tu mamy następne. Tutaj też. Tamtędy już nie przejdę. Ale tam nic nie widać. Także zobaczcie, w jakim, w jakim miejscu w ogóle. Wszystko dookoła zarośnięte. Nikt by nie pomyślał, jadąc tutaj drogą, że może się znajdować tutaj stary cmentarz. Po drodze mijałem dwa domy. Można by było stwierdzić, że opuszczone, ale chwilę postałem obok i okazało się, że jak najbardziej zamieszkałe. Myślałem, że może jakiś materiał z jakiegoś domku jeszcze wpadnie dodatkowo. No ale nie. Zbieram gimbalem wszystkie pajęczyny po drodze. Widać, że tutaj nikt nie chodzi. Tylko teraz ja się zapuściłem i zbieram wszystkie pajęczynki. Teraz też nawet nie wiem, którędy wszedłem tutaj. A, widzę, tam stoi rower. Wyjdę stąd, będę musiał zdjąć bluzę i się z pająków otrzepać, bo pajęczynka na pajęczynce tutaj. Tu jeszcze jest taka ścieżka, zobaczymy. Tam jakieś kamienie widać, ale to kamienie są, to nie są nagrobki. Tutaj jedynie są jeszcze. Tu i tam. A więc dobrze.
Kieruję się do wyjścia. No i dzisiaj już na mojej drodze na pewno nie będzie żadnego cmentarza. Są oddalone jednak od siebie bardziej niż myślałem. Także wrzucę materiał kiedy indziej. Także do następnego. Trzymajcie się, na razie. Hejka.